Witajcie, kochane dzieci. Bardzo cieszę się na nasze dzisiejsze spotkanie. Będziemy uczyć się flagować do nowej piosenki. Mamy już flagi z ciocią. Jesteśmy gotowe. Mam nadzieję, że Wy też już macie swoje flagi lub szaliczki. Będziemy dzisiaj uczyć się bardzo prostych gestów do tego utworu, bo na koniec chcemy się pięknie pomodlić, bo mamy dla Was z ciocią pewną propozycję, dość niezwykłą. I te gesty, które będziemy wykonywać do flagowania, nasze flagowanie będzie taką modlitwą w tej intencji. No dobrze, ale najpierw zaczynamy od naszych gestów. Mamy tak, rozkładamy rączki. Mamy flagi rozłożone przed sobą i teraz tak, gest, który dobrze znamy, prawa rączka zaczyna, otulamy się flagą i druga rączka, otulamy. Musimy tutaj koniecznie pamiętać o naszym wywijasku, czyli zaganiamy za głowę flagę i tutaj musimy odwinąć, żeby nam się nie splątała. Jeszcze raz, lewa. Jeszcze raz, prawa rączka za głowę, odwijamy, hop, druga. Za głowę, odwijamy i ostatni raz. Za głowę zagarniamy, odwijamy i druga. To będzie gest, który będzie pokazywał, że ja jestem dzieckiem Bożym, że to jestem, w piosence będzie to jest dziecko moje i my będziemy tą flagą pokazywać na siebie. To jest dziecko moje. I dalej będzie w piosence takie słowa, że ono nie będzie się bać. Jak my pokażemy to, że nie będziemy się bać? Łączymy flagi i zasłaniamy się, tak jakbyśmy się bali. Jak ktoś się boi, to się chowa za coś, więc tak jakbyśmy się chcieli zasłonić i mówimy, że my nie będziemy się bać, bo Pan Bóg nas kocha. I jak my to pokażemy? Ono nie będzie się bać, zasłaniamy się i teraz otwieramy, robiąc serduszko. Hop. Czyli nawet jak nas strach ogarnia i byśmy się chcieli schować, to się nie schowamy, bo Boża miłość nas prowadzi, nam dodaje odwagi. Jeszcze raz. Prawa rączka, lewa i zasłaniamy się. Hop. Prawa rączka, lewa. I teraz łączymy flagi, ciągniemy do góry, zakrywamy się i otwieramy, tworząc serduszko. Jeszcze raz. Prawa, lewa, łączymy i hop, serduszko. Zobaczcie, czy Wam się uda zrobić serduszko z tych złączonych flag. Druga, Łączymy, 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 łączymy i otwieramy. To są wszystkie gesty, które będą na refrenach. A teraz zwrotka. Zrobimy sobie gest, którego jeszcze nie robiliśmy, ale on jest bardzo prosty. Mamy tak, rozkładamy sobie dwie rączki, zaczynamy od lewej, lewa rączka, przerzucamy flagę na drugą stronę. Raz. I teraz prawa rączka na lewo. Hop. I co teraz? Otwieramy. Lewa rączka otwiera, prawa hop. I jesteśmy z rozłożonymi rękami. Jeszcze raz. Lewa rączka zaczyna. Raz, dwa i otwieramy. Hop, hop. Jeszcze raz. Raz, dwa, otwieramy, otwieramy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie. Raz, dwa. Może tutaj się wydawać, że się nie da, bo mamy skrzyżowane rączki, ale od spodu jest lewa rączka, więc tą lewą rączką otwieramy najpierw. I druga. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Poćwiczymy chwilę, bo to jest nowy gest, którego nie robiliśmy. Próbujemy, próbujemy. Jeszcze. Możemy spróbować sobie troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. To są już wszystkie gesty. Ten gest, który będziemy robić na zwrotce, to mam do niego takie, wiecie, że ja zawsze staram się powiedzieć, jak tworzyłam gesty do tego układu, co miałam na myśli, pokazując jaki gest. Więc to jest dla mnie takie karczowanie, że my się nie boimy. W piosence będzie o tym, że Pan Bóg nas kocha, my bierzemy modlitwę i idziemy za Nim. I tak sobie to wyobrażam, że jak modlimy się i idziemy przez życie, to nic złego nas nie spotka, bo Boża miłość nas prowadzi i wszystko, co jest złe, przed nami ucieka. I my takie, jakbyśmy karczowali wszystko, co chce nas, jakieś lęki do nas się przykleić, to my po prostu wszystko naszą modlitwą i Bożą miłością wycinamy. Czy my jesteśmy gotowi? To może włączymy muzykę. I teraz zapraszam Was do tego, żeby pomodlić się. I mamy z ciocią taki pomysł, żeby do tego utworu dzisiaj modlimy się flagami. Ale chcemy też do tej piosenki, żeby powstały gesty. I chcemy Was zaprosić, dzieci, do tego, żebyście razem z nami utworzyli gesty do tego utworu, którymi będziemy się później wspólnie wszyscy razem modlić.
Tada!
Propozycja jest taka. Modlimy się teraz flagą o to i zapraszam Was do tego, żebyście się pomodlili w tej intencji, żeby w Waszym serduszkach i Wasze talenty się tutaj objawiły. I nagrywamy. Nagrywajcie swoje pomysły, przysyłajcie do nas, a my z ciocią z tych wszystkich Waszych propozycji postaramy się ułożyć wspólną naszą modlitwę. Czyli potrzebujemy od Was filmików. Są dzieci, które, wiem, że są dzieci, bo nam tutaj się chwaliły, które chodzą do szkoły tańca, więc tutaj jest dla Was też wyzwanie. Będziemy wspólnie tworzyć te gesty i potem wspólnie pięknie się modlić. Ale będzie pięknie.
Wspaniały pomysł, czekamy na filmiki i oto się teraz pomodlimy razem z Wami flagami, tym właśnie utworem.
Kiedy się boisz, przypomnij sobie, że masz Ojca w niebie. On mocno kocha cię, pośle anioła. Rozkaże szybko biec, Bóg mówi o mnie światu. To jest dziecko moje i ono nie będzie się bać. Kochane dziecko moje, ile chce, może miłość moją brać. Odważnie idę, modlitwę w sercu mam, Bóg mnie posyła, żebym przypomniał wam, nigdy się nie bój, On najmocniejszy jest, Bóg mówi o mnie światu. To jest dziecko moje i ono nie będzie się bać. Kochane dziecko moje, ile chce, może miłość moją brać. To jest dziecko moje, nie będzie się już bać. Chwytam za rękę, Bóg poprowadzi mnie, zna dobrze drogę. Odwagę do mnie śle, radością serca z tobą podzielę się. Bóg mówi o mnie światu. To jest dziecko moje i ono nie będzie się bać. Kochane dziecko moje, ile chce, może miłość moją brać. To jest dziecko moje, ono nie będzie Bać. Kochane dziecko moje, ile chcę, może miłość moją brać. Jestem Boży skarb.
Dzieciaki kochane, to czekamy z ogromną radością i nadzieją na Wasze filmiki, na Wasze gesty, na Wasze pomysły, a my z ich wszystkich ułożymy piękny układ. To teraz machamy Wam bardzo nietypowo. Pa, pa.
Pa!